Przed rankingiem, podobnie jak zrobił to Spychu kilka miesięcy temu, chcę wam zareklamować wydarzenie kulturalne, które odbędzie się niebawem w Krakowie. 22 marca w Centrum Kongresowym ICE Kraków odbędzie się na żywo koncert muzyki z anime. A nie byle jakie OST to będą, bo będziemy mogli usłyszeć kawałki z Ataku Tytanów, Fate Stay Night, Sailor Moon, Sword Art Online, Hunter x Hunter, Bleacha, Neverlanda, Naruto, Kimetsu no Yaiba. Byłem już w Filharmonii na koncercie muzyki filmowej i ręczę wam, doznania są zupełnie inne niż przy seansie filmów na telewizorze, nie mówiąc już o tandetnych głośniczkach w komputerze. Nawet posiadając dobry sprzęt audio, takie słuchanie muzyki nie ma podjazdu z doświadczeniem, które oferuje instrument wydający żywy dźwięk. Gdy czuje się, jak powietrze drży, dopiero wtedy można zrozumieć kunszt dobrej ścieżki dźwiękowej. 22 marca, Centrum Kongresowe ICE Kraków. Link do wydarzenia i do biletów w opisie materiału. Tymczasem przejdźmy do drugiej części filmu, czyli rankingu animców o muzyce. Zapraszam. Miejsce 10. Bocchi the Rock. Przygody introwertycznej Hitori otwierają to zestawienie. Uwielbiam perypetie naszej gitarzystki, lecz anime skupia się w dużej mierze na wycofaniu bohaterki i na jej odpałach, stąd dopiero 10. pozycja. Niemniej, produkcja zawiera kilka szczegółów, jak działa kapela oraz fakt, że umiejętności grania na gitarze i umiejętności grania w zespole to dwie różne rzeczy. Miejsce 9. Love Live. Założenia pierwszych sezonów są dość naiwne i słodkie, a mianowicie, że kilka licealistek założy grupę idolkową, zdobędzie popularność i dzięki temu powstrzyma proces likwidacji szkoły, do której chodzą. Jak głupiutko by to nie brzmiało, seria udanie wyłuszcza, że bycie idolem nie jest takie proste, a wyjście na scenę i śpiew to tylko fragment z całej gamy przeciwności w tym zawodzie. Miejsce 8. Paripi Koumei. Weźmy poprzedni tytuł, ale podkręćmy delikatnie stopień realizmu. Eiko od zawsze kochała śpiewać i chciała uczynić ze swojej pasji ścieżkę życiową. Podobnie jak przy Love Live, anime Ya Boy Kongming ukazuje, z jakimi przeciwnościami muszą mierzyć się młode talenty, szczególnie te rozpoczynające karierę solową. Jak trudne i nieprzyjazne realia ich czekają. Bez dobrego menadżera ani rusz. Miejsce 7. Nodame Cantabile jest komedią, której bohaterami są studenci koledżu muzycznego. Chiaki to arogancki, czysty perfekcjonista, a Nodame to zwierzę. W dodatku dość brudne. Tę dwójkę dzieli wszystko, a łączy tylko jedno. Muzyka. Uważam, że aktorzy są trochę zbyt uzdolnieni, jednak przyznać muszę, że serial ładnie ukazuje ścieżkę kariery młodych artystów, zwłaszcza tych grających melodie sławnych kompozytorów.
Miejsce szóste. Nana. Wyjdźmy na ulicę. W tym dziele ponownie mamy aktorów, a właściwie aktorki, które dzieli wszystko, a łączy tylko imię. Jedna z pań ma za sobą burzliwą przeszłość i podobnie niespokojną przyszłość w ostrych barwach punk rocka. Nana świetnie ukazuje, jak wygląda świat muzyki, jak bolesny bywa i jak zmusza tych, którzy w nim przebywają, do jeszcze boleśniejszych wyborów. Miejsce piąte. White Album 2. Od razu naprostuję, nie musicie oglądać pierwszej części White Album, dwójka to kompletnie niepowiązana historia. Seria przybliża nam historię szkolnego zespołu muzycznego i bardzo skomplikowanych relacji pomiędzy jego członkami. Piąte miejsce wynika jednak z tego, co ci członkowie robili. Ćwiczyli, ćwiczyli, ćwiczyli i jeszcze raz ćwiczyli. Żadne z wcześniej wymienionych anime nie oddaje, ile trudu wymaga średnio udany koncert na żywo. Wróć! Jednak jedno oddaje. Miejsce czwarte. Hibike Euphonium. Poza elementami obyczajowymi jesteśmy świadkami, jak bohaterki ćwiczą. Ćwiczą, ćwiczą i ćwiczą. Bo zagranie melodii nie jest takie proste, jak może się wydawać. To właśnie Hibike Euphonium oferuje namiastkę świata, w którym muszą walczyć muzycy. Chcąc wydobyć kilka minut czystego dźwięku, potrzebne jest wiele dziesiąt godzin katorżniczego treningu. Miejsce trzecie. Twoje kwietniowe kłamstwo. Shigatsu wa Kimi no Uso jest szeroko rozpoznawalnym tytułem, głównie dzięki zajmującej fabule. Lecz produkcja błyszczy jeszcze na innych polach. Pokazuje, z jakimi demonami muszą się mierzyć dzieci, które lub których rodzice związali ich przyszłość z muzyką. No i wykonanie utworów. Wielokrotnie słyszymy te same kawałki na fortepian, a mimo to każdy brzmi inaczej. Polecam. Miejsce drugie. Sakamichi no Apollon. Jak to już kilka razy było na poprzednich miejscach, bohaterów dzieliło wszystko. Kaoru był przykładnym uczniem, a Sentaro delikwentem. Dzieciaki ze wzgórza jak żadna inna pozycja pokazuje, że muzyka łączy ludzi. Nieważne jak różni, niepodobni i inni od siebie są, melodia wydostająca się z instrumentów może stworzyć pomiędzy nimi most porozumienia. W omawianym przypadku był to most jazzowy. Przed pierwszym miejscem warto wspomnieć jeszcze o takich tytułach jak K-On!, Carol and Tuesday, Given, Zombieland Saga, Vivi, Belle, Detroit Metal City oraz Mashiro no Oto. Miejsce pierwsze. Beck. Widziałem to anime już dawno temu i ostatnio robiłem rewatch i upewniłem się w swoim wyborze. Beck jak żadna inna pozycja pokazuje, że muzyka może zmienić twoje życie. Może zmienić ciebie. Obserwowanie, jak bohater stopniowo wnika w świat dorosłych, jak jego ja zostaje nasączone dźwiękami rocka i muzyki indie, uzależniają. Nie da się odejść od ekranu. I jeszcze kawałek Full Moon Sway. Nigdy mi nie zniknie z głowy. Na koniec przypominam o koncercie w Krakowie 22 marca.
Canis, a gdzie jest Oshi no Ko?
Przecież Oshi no Ko nie jest o muzyce.
Jak to nie?
Jest o show biznesie, a to różnica.
Czy tylko ja mam w tym miejscu déjà vu?